Siema! Jeżeli ktoś z Was prowadzi z jakiegoś powodu statystyki typu kiedy ostatni raz Polak na turnieju ograł zawodnika z top 15 na świecie, to od wczoraj musi wyzerować licznik, ponieważ właśnie to się stało. Polski arcymistrz pokonał zawodnika, który jeśli chodzi o ranking jest aktualnie top 12 na świecie i zrobił to w spektakularny sposób, ponieważ dwukrotnie wykonał genialne posunięcie, a sama partia też była mega ładna, także zachęcam do oglądania i pokażę Wam gdzie, co, kiedy i tak dalej. Natomiast na początek, ze względu na to, że mamy czas taki, jaki mamy, to chciałem Wam życzyć wszystkiego dobrego na święta. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro i pojutrze pojawią się filmy oraz jakie, także stwierdziłem, że skoro teraz nagrywam, to dam Wam znać. Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku, że spędzicie sobie święta z rodziną, z najbliższymi i że po prostu będziecie w zdrowiu, w szczęściu i we wszystkim, czego sobie tylko życzycie te święta spędzać. Natomiast jeżeli chodzi o partię, partia miała miejsce w Niemczech na turnieju Grenke i z tego co widziałem, są tam dwa turnieje. Jeden z nich jest taki, w którym chyba może zagrać każdy, ale jest to turniej szachów Fischera. Natomiast tempo jest klasyczne, grają tam tacy zawodnicy jak Magnus Carlsen czy Hans Moke Niemann. Natomiast drugi to jest taki turniej klasyczny w zwykłe szachy. No i właśnie partia, o której chciałem wam powiedzieć, to partia z szachów Fischera, gdzie białymi grał Polak rodak Maciek Klekowski, arcymistrz, który słynie z tego, że jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o szachy błyskawiczne, więc spodziewam się, że jest to jego największy skalp, jeżeli chodzi o szachy klasyczne. Jego przeciwnikiem był Avarindr, który, nie wiem, pojawił się dość niedawno na scenie szachowej, natomiast cały czas progresuje i zbliża się do top 10 na świecie. Także na pewno Maciek nie był faworytem, no i zobaczmy po tym przydługim wstępie, co się działo. Maciek rozpoczął ruchem C4, nastąpiło C5, B3, B6, no i tutaj D4. Jak widzicie, pomimo tego, że szachy, czy w zasadzie figury w szachach Fischera są ustawione losowo, to i tak zawodnicy walczą o centrum. Nastąpiło bicie, bicie, czarne wyprowadziły swojego skoczka, no i jeżeli chodzi o debiut, białe opanowały centrum. Mamy taką pozycję, która bardzo podobna mogła powstać w normalnych szachach, to znaczy czarne mają tutaj taką strukturę jeża, kontrolują ważne pola, jeżeli chodzi o centrum, natomiast białe mają trochę więcej przestrzeni, no i w normalnej sytuacji można by było tę pozycję rozgrywać w taki sposób, że wiecie, białymi wyprowadzamy sobie skoczka na D3, robimy sobie roszadę, no i próbujemy wygrywać w sposób, nazwijmy to, normalny, tak jakby wygrywał to komputer. Natomiast Maciek słynie też z tego, że on lubi grać w sposób agresywny, no i tutaj pokazuje, dlaczego lubi w taki sposób grać, ponieważ w normalnej pozycji on decyduje, że zagra posunięcie H4. Pomimo tego, że ma tutaj króla, pomimo tego, że komputer nie jest fanem tego posunięcia, to on gra w taki sposób, żeby tego pionka użyć do ataku na przeciwnika.
Nastąpiło goniec E7, no to H5. Czarne chciały to zablokować, więc zagrały posunięcie H6, no i teraz dopiero skoczek D3, czarne zrobiły roszadę i teraz białe mają tylko jeden ruch, który zapewnia im delikatną przewagę, albo inaczej mówiąc, po którym czarne będą miały jakieś kłopoty, ponieważ jeżeli zrobimy sobie na przykład normalną roszadę, to czarne będą atakowały z drugiej strony, no i nic nam to nie dało. Wtedy ten push pionka byłby niepotrzebny, dlatego Maciek decyduje się na posunięcie wieża H3, żeby wieżę ustawić na G3 i to jest taka rzecz, że niby wykonujemy normalne ruchy, ale jak się tak zastanowicie, to już goniec patrzy na króla, wieża patrzy na króla, hetman patrzy na króla, potencjalnie skoczki też będą mogły atakować tego króla, no i na pewno pojawią się jakieś szanse, jeżeli przeciwnik popełni jakąś niedokładność. Czarne jednak zagrały najlepiej, czyli zeszły królem z tej linii, żeby nie groziło hetman bije H6, dlatego białe zdecydowały się atakować, no i przeciwnik robi to, co w sumie powinien robić, a mianowicie gdy białe atakują po jednej stronie, to dobrze by było odpowiedzieć tym samym po drugiej stronie, żeby białe nie miały prostego ataku, dlatego czarne zagrały posunięcie B5. W tym momencie białe zbiły, zbiły, no i tutaj pomimo tego, że mogłoby się wydawać, że wiecie, darmowy pionek, no to musimy go zbić, to Maciek Klekowski decyduje się na ruch, który jest mega ciekawy i który pokazuje, że on naprawdę lubi atakować i potrafi atakować, ponieważ zdecydował on się na posunięcie E5. Tylko po to, żeby jak nastąpi bicie, wtedy zbić na B5 i nasz goniec z A1, goniec, który jeszcze się nie ruszył, może atakować przeciwnego króla. I to też się stało. Najlepszy ruch dla czarnego to bicie. Nastąpiło tutaj bicie. Czarne zagrały hetman A5. Nastąpiło bicie, bicie i bicie. I pomimo tego, że figury trochę się wymieniły i tutaj czarne mogą zdobyć kolejnego pionka i wyrównać, jeżeli chodzi o materiał, to nagle białe tutaj atakują tym gońcem. Ta wieża cały czas dobrze patrzy na króla. Zrobiło się więcej przestrzeni, więc być może ten goniec kiedyś wejdzie do ataku, więc wszystko to pomimo tego, że wiecie, nawet silnik mówi, że czarne mają delikatną przewagę, to z ludzkiego punktu widzenia białe tutaj mocno atakują przeciwnika i czarne zdecydowały się zbić pionka na A2, co jest małą niedokładnością, ale od tego momentu Maciej Klekowski musi grać praktycznie idealny ruch. I gra. Pierwszy ruch, skoczek D6, widełki, więc przeciwnik musi to zbić. Odbijamy to wieżą, teraz białe mają przewagę pary gońców, natomiast jeżeli nastąpi kilka wymian, to może się okazać, że ten pionek będzie słaby i czarne wygrają 4 na 3 w końcówce, dlatego białe muszą tutaj mocno uważać. Czarne zagrały dobry ruch, czyli szach, nastąpiło wieża D1 i w tym momencie przed czarnymi jest Decyzja do podjęcia. Czy czarne będą chciały zagrać hetman E4, żeby potencjalnie grozić matem, ale grozić też wymianą ciężkich figur, czyli hetmanów, ale to sprawiłoby, że może być ciężko dla czarnego, żeby tę partię wygrywać, czy wróci gdzie indziej, na przykład na F5, ten hetman zostanie na placu boju, ale będzie tutaj ładnie bronił całego skrzydła. Grający czarnymi zdecydował się na posunięcie hetman F5 i od tego momentu Maciek Klekowski bierze i nie puszcza. Okazuje się, że trzeba było po prostu zagrać hetman E4 i jak nastąpi bicie, jak zbijemy gońcem, można tutaj nawet zbić. Ta pozycja raczej jest remisowa, być może to grający czarnymi widział i stwierdził, że nie chce remisu z jakimś chłopkiem, co ma ranking 2500 i to niecałe, dlatego zdecydował się na posunięcie hetman F5. I to by było dobre posunięcie, bo zachowujemy figury, ten goniec też będzie w białego króla strzelał, więc wydawać by się mogło, że wszystko spoko, ale od tego momentu rozpoczyna się seria genialnych posunięć, która pokazuje, że no, Polska górą po prostu. Bo białe decydują się na poświęcenie całej wieży. Wieża na D7. Zajęcie wymagające krzepy, czyli odciąganie, ale okazuje się, że skoczek nie może tego zbić, ponieważ po ruchu goniec G7, jak król odejdzie tutaj, no to będzie miał problemy, ponieważ wieża będzie na niego patrzyła. Natomiast po ruchu król H7 jest goniec D3 i białe zdobywają całego hetmana w zamian za wieżę i gońca, więc pozycja jest wygrana. I najlepsze jest to, że według komputera trzeba było to zrobić. Komp mówi, że tutaj, jak się długo namyśli, nie ma nic lepszego niż przyjąć tę poświęconą wieżę i próbować ratować pozycję bez hetmana. Natomiast grający czarnymi po prostu obronił tego pionka. Nastąpiło goniec D3, białe święcą kolejnego pionka. Teraz, jeżeli chodzi o materiał, czarne mają jednego pionka więcej. Natomiast w tym momencie rozpoczyna się dalsza część kombinacji. Wcześniej Maciek Klekowski poświęcił jedną ze swoich wież i przeciwnik jej nie zbił. No to Maciek zdecydował, że ma też drugą wieżę, którą też można poświęcić i zdecydował się na bicie na G7. I teraz białe mają wygraną pozycję. Drugi genialny ruch i drugi piękny ruch. Dwa razy poświęcenie wieży. Jeżeli teraz czarne zdecydowałyby się zbić tutaj, to po ruchu wieża H7, pyk, pyk, kończy się to matem. Natomiast czarne tutaj jeszcze spróbowały zagrać wieża C1, odciągnąć tego hetmana, bo w innym przypadku po biciu na G7 następuje hops, król odchodzi, pyk, no i mat. Dlatego tutaj nastąpiło próba odciągnięcia, ale tutaj białe po prostu to zbiły. Nastąpiło król G7 i hetman sobie wraca.
Hetman wraca tutaj, żeby zagrać na G3, wieża poszła na C8, w tym momencie grający białymi zdecydował się na ruch hetman G3, król odszedł, goniec bije F6 i w tym momencie grający czarnymi po prostu się poddał, ponieważ grozi masa złych rzeczy. Jeżeli czarne nie zareagują, to będzie tutaj mat, ewentualnie nawet taki mat, że pyk, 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 pyk i pyk. Więc w taki sposób Maciek Klekowski wygrał swoją partię. No i była to ładna partia. Dwie różne poświęcone wieże właściwie na przestrzeni 3 czy 4 ruchów. Coś pięknego. No i fajnie jest widzieć, że wiecie, ci Polacy, o których nie słyszymy na co dzień, no bo to są zwykli arcymistrzowie około 2500, też potrafią wejść na szczyt umiejętności swoich, no i ograć zawodnika, który za parę lat pewnie będzie mierzył się z najlepszymi na świecie. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta. Trzymajcie się cieplutko i nara!